Banki w Polsce będą mogły zastąpić wskaźnik referencyjny WIBOR nowo wprowadzaną stawką WIRON przy sprzedaży kredytów mieszkaniowych od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to zapowiadana od lat reforma, która ma również obejmować zmiany stawek w umowach już zawartych. Bank I N G Śląski już zawiesił sprzedaż kredytów mieszkaniowych ze zmiennym oprocentowaniem, a inne banki mogą podążyć tą samą drogą. Zmiany WIBOR na WIRON wpłyną na zmiany w oprocentowaniu ponad dwóch milionów kredytów hipotecznych w Polsce, wśród których aż dziewięćdziesiąt procent ma oprocentowanie zmienne. Banki w Polsce zaczynają przygotowywać się do wprowadzenia nowej stawki WIRON zamiast WIBOR w kredytach hipotecznych od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I N G Bank Śląski już zawiesił sprzedaż kredytów mieszkaniowych ze zmiennym oprocentowaniem, ale inne banki mogą nie podążać tą samą drogą ze względu na pretensje klientów w razie spadku stóp procentowych. Banki państwowe, takie jak P K O B P oraz P K O, są prawdopodobnie najbliżej wprowadzenia kredytów z WIRON w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale na razie oficjalnie nie ma informacji o rezygnacji z kredytów z WIBOR przed wprowadzeniem WIRON. Santander Bank Polska, B N P Paribas, mBank oraz Credit Agricole analizują obecnie możliwość wprowadzenia WIRON w swojej ofercie. Obecnie stawki WIRON są niższe od stawek WIBOR i wynoszą odpowiednio sześć i trzy dziesiąte do siedmiu i piętnastu setnych procent. Jednak nie jest pewne, czy wprowadzenie WIRON sprawi, że kredyty hipoteczne staną się tańsze. Banki mogą zneutralizować niższe stawki bazowe poprzez podniesienie marży, a spadek popytu na kredyty hipoteczne i duża konkurencja na rynku mogą ograniczyć możliwość takiego działania. W efekcie obniżka stóp procentowych przez N B P może być jedynym sposobem na poprawę sytuacji.